Michał Gołaś był najszybszy na premii górskiej na dzisiejszym etapie. Zdobył tym samym koszulkę lidera klasyfikacji najlepszego górala. Michał, wczoraj mówiłeś, że masz dobre nogi. Dzisiejszy atak na premii górskiej pokazał, mimo że nie była to prawdziwa premia górska, wszyscy o tym wiemy, ale odstawiłeś pozostałych kolarzy na, na dystans. Wygląda na to, że nogi są w doskonałej formie.
No rzeczywiście, forma jest, także starałem się to wykorzystać. Yy, miałem trochę szczęścia, bo akurat doszliśmy ucieczkę przed i w sumie takiego scenariusza się spodziewałem, że ta ucieczka nie dojedzie do tej górskiej premii, także udało się zdobyć koszulkę, jestem zadowolony.
Wygląda na to, że teraz nie masz wyboru, musisz ją bronić do końca.
No tak trochę jest, może poczekajmy, może jeszcze ją odzyskam. To nie jest cel, żeby ją dowieść, może celem byłoby fajnie, gdybym ją, gdybym ją dowiózł do Krakowa, ale poczekajmy dwa, trzy etapy, później postaram się ją odzyskać, bo nie za wszelką cenę, celem jest wygranie etapu.
Rozmawiałeś już z dyrektorem sportowym?
Nie, na ten temat nie rozmawialiśmy, z pewnością chcą, żebym walczył w klasyfikacji generalnej, no zobaczymy, jaki będzie układ sił po, po tych pierwszych etapach w górach.
Gratuluję, dziękuję bardzo.